Widzę, że ostatnio już w momentach, kiedy mam trochę czasu, to głównie się zamykam i stricte jestem nastawiony na komedię, głównie komedie, których jest niestety niewiele dobrych, nowych, przez co oglądam w kółko przeważnie te stare. <laughs> Mam taką w ogóle jazdę straszną na stare kino polskie. Hydrozagadka, Dziewczyny do wzięcia. Boże, jest tych filmów, kurde, cała masa.
Proszę pani, myśmy zamawiały tylko po jednej porcji kremu.
To też rachunek opiewa na 3 porcje. Tak, ale pani przyniosła 6 porcji. Proszę się ze mną nie sprzeczać, ja jestem w porządku.
Nie ma drugiego takiego filmu w ogóle w kinematografii polskiej jak Hydrozagadka. Z jednej strony w dość prosty sposób udało mu się ośmieszyć system, a z drugiej strony <laughs> sprzedał to przez teoretycznie mega głupawą historyjkę.
On jest cudowny. Gdybym miała jego zdjęcie, nosiłabym je zawsze przy sobie.
Bez tego filmu nie wyobrażam sobie w ogóle kinematografii polskiej, ale Hydrozagadka no, zryła mi beret poważnie, nie?
Na pani miejscu, pani Jolu, wziąłbym udział w pieszym rajdzie PTTK na odznakę nizinną. Dobrze jest łączyć przyjemne z pożytecznym i dobrze jest mieć odznakę.
Mam już swój wiek i wiadomo, że lubię klasykę, czyli Monty Python i cała reszta, cały ten rodzaj humoru jest mi bardzo bliski.
39, sir. Special celebration.
It was a time of miracles.
I was blind, now I can see.
Dzisiaj w zalewie tej papki całej te absurdalne komedie czasami są w ogóle, wydaje się, absurdalny pomysł nakręcenia. <laughs>
Sex, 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 that's all I think about it.
Panie wicepremierze.
Od polskiej komedii oczekujemy tego, żeby ona była, po prostu żeśmy ją cytowali całymi, całymi scenami. Nie? U mnie w domu to głównie jedziemy cytatami. Scena w ogóle tam z tym jąkającym się Rewińskim.
Kryształ, nie człowiek, kryształ. Ochódzki, bardzo mi miło.
O, Koźniczek. Będę śpiewał, to wtedy się nie jąka dobrze.
Dla mnie taką z nowych komedii na pewno jest Chłopaki nie płaczą. Taką zresztą pierwszy raz, jak zobaczyłem ją w kinie na kolaudacji, jak pytali się mnie, czy zrobię muzykę do tego, zwariowałem już w połowie, nie? Wiedziałem, że to będzie kult, nie? Że to po prostu te teksty są po prostu za mocne. Nie?
Z takimi trzeba krótko, bez przesadnej czułości. Jak raz zauważy, że ma nad tobą władzę, to przegrałeś, grucha. Babie trzeba założyć homonto. Tak robili do XII wieku polscy chłopi. Zakładali babom homonto i orali nimi pole.
Żałowany duet Maklakiewicza i Misbacha.
Przepraszam bardzo.
No to tak jak wszyscy. Też byśmy sobie życzyli, żeby dużo takich komediowych się pojawiało duetów w polskim kinie.
Narożny. Przepraszam. Ile panu nałożyć? Dwie łyżki, proszę.
Dla mnie fenomenem jest, tu nie będę też oryginalny, Borys Szyc, który potrafi się wcielić we wszystko. Zresztą widziałem, jak potrafi się w 5 minut wcielić w niesamowitą postać na deskach teatru, po czym wyjść i być totalnie zupełnie innym świrem. Jest niesamowicie uzdolniony aktorsko.
Prawda jest taka, że w każdą taką kolę naliczone jest dla niej za jej pracę i uprzejmość.
Jeżeli chodzi o nurt hollywoodzki, to chyba największym fanem jestem takiej ekipy Happy Madison. Zawsze, jeżeli jest marka Happy Madison, zawsze w ciemno biorę, bo wiem, że będzie mi się podobał, albo przynajmniej nie będę zawiedziony. O tak.
Oh, and this must be your mother.
My wife.
I'm sorry.
I'm not.
Lubię do dzisiaj braci Marx. Co ja mam wam powiedzieć? Jestem kolesiem, który ma trochę zwichrowane pojęcie o filmie. Czekam jak zwykle na jakieś te, na przykład, gdzie się podział Chevy Chase, kurwa? Gdzie on się zaszył? To jest komik, który mnie zawsze po prostu rozkładał na łopatki. Lubię takie ikony kina tak naprawdę. Z młodego pokolenia tam obserwuje się tych nowych ludzi, ale no jest kilku popierdolonych, ale lubię właśnie szczególnie tą ekipę Happy Madison. Oni wokół siebie gromadzą ludzi, których akurat cenię za ten rodzaj gry aktorskiej. Mimo żeby grają prawie w każdym filmie tak samo, ale jest to tak zajebiste, że jaram się. No Happy Madison mnie kładzie na łopatki, jeżeli chodzi o Hollywood. Cała reszta, no to mówię, no głównie klasyka, na którą czekam. Chevy Chase, gdzie ty jesteś?